Cmentarz Szczecińska, cmentarz rzymskokatolicki. To tutaj dzisiaj opowiem kolejną historię, która miała szansę na dobre zakończenie. Pani Grażyna łatwego życia nie miała, ale zawsze pragnęła dobra dla swoich dzieci i o odbudowę relacji zabiegała do ostatniej chwili w szpitalu. Pragnęła, by wszystko zostało powiedziane, wybaczone, by mogła odejść w spokoju. Udało się, ale czy trzeba czekać aż tak długo? Dzisiaj wszyscy zgodnie mówią, że nie, że można było wcześniej. Pani Grażyna tego chciała. Najważniejsze są intencje. Pożegnam dzisiaj z miłością, wdzięcznością. Moja wdzięczność jest ogromna. Dziękuję rodzinie za ponowne wybranie mnie jako towarzyszkę w tej trudnej podróży. Nie tak dawno, we wrześniu, żegnałam męża pani Grażyny, a dziś spotkamy się ponownie w tych smutnych okolicznościach.